Witam Państwa. Jest piętnastego czerwiec roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Cóż, znowu w lesie. Właściwie już skończyłem tą część cięcia, tak, i składania sobie na kupeczki w lesie, ale o tym to za chwilę. Proszę Państwa, wiele się dzieje w świecie. Wojna, idiota. Mam nadzieję, że wreszcie ktoś go sprzątnie. Putin. Oczywiście, no bo któż by inny. I można by sobie pomyśleć, czy mogło być gorzej po pandemii. No, no oczywiście, że mogło być. Szanowni Państwo, e, cóż, co robi zmechanizowany gałęziarz, jak ma wolne chwile, tak? No, pracuje w lesie, tak? Proszę Państwa, żaden wstyd iść na chrust i się trochę powstydzić, pracując w lesie, niż później wstydzić się, siedząc w domu w polarze z gilami zamarzniętymi w nosie. Do czego to doszło? Szanowni Państwo, na razie dziękuję. Widzimy się za chwilę. Witam ponownie. Słów kilka o tym, co my tu robimy, jaki to jest teren. No teren, jeśli chodzi o moje standardy, to to jest po prostu tragedia. No ale cóż, pan Łukasz, leśniczy, po prostu miał to, co miał, tak? I był krótki przekaz. Bierze pan albo nie. A propos jeszcze tego, no tu już sobie porobiłem parę rzeczy. No, trafiają się oczywiście e, trochę większe też klocki. No, teren został mi przydzielony. Jest to teren po tak zwanych wywrotach. Właśnie, nie wiadomo, czy wszyscy wiedzą, jaka jest różnica między wiatrołomem a wywrotem. Proszę Państwa, wywrot to jest sytuacja, w której drzewo zostaje przewrócone razem z korzeniem, czyli korzeń jest wyrwany z ziemi. Natomiast wiatrołom to by było coś takiego. Wyobraźmy sobie, że te, ta sosenka zostałaby złamana gdzieś tak dwa trzy metry nad ziemią, tak? A korzeń zostałby w ziemi. To to wtedy jest wiatrołom. No, to ja mam teren po tak zwanych wiatrołomach. Oczywiście leśnictwo wzięło sobie wszystko to, co było dla nich wartościowe, to oni już sobie wzięli. No a wiadomo, gałęziarze robią to, co zostało, tak? Czyli praktycznie odpad. Nic więcej, nic mniej. No ale musi styknąć, tak? Mam dużo towaru, tam na trzy lata mi starczy, ale mam wrażenie, że, że trzeba, trzeba zagęszczać ruchy. Jak jest okazja, jest czas i zdrowie pozwala, no to działamy dalej. Na razie dziękuję. Widzimy się za chwilkę. Witam Państwa ponownie. Nadal ten sam teren.
No i co wyrabiamy, tak? No nie trudno się zorientować, że sama sosna, tak? Generalnie w sośnie nie gustuje, ale nie ma nic innego. Zainteresowanie drewnem w leśnictwie jest niesamowite. No tak, nie ma, dre-, nie ma węgla, gazu mało, no to, no to co? Tak, zostaje drewno. To też już troszeczkę porobione. Następny etap mojej pracy to będzie zwożenie na stosy i układanie stosów. Nie angażuję ojca, bo siedemdziesiąt pięć lat, chociaż bardzo chcę, ja sobie poradzę. Następna akcja będzie z przyczepą zrywkową i małym traktorkiem. Dziękuję. Witam ponownie, szanowni państwo. Słów kilka na temat ostatniej sytuacji w Polsce i różnych złośliwych memów na temat tam chrust plus, jakieś tam bzdury i brednie. Ludzie, którzy nie bardzo, że tak powiem, rozumieją temat. Na szczęście za dziecka ani, ani w ostatnich czasach nie musiałem zbierać chrustu. A jak chodziłem do lasu na samowyroby, no to, no to robiłem dobry towar, tak? To nie, nie były <laughs> żadne tam kijoszki, tak? Szanowni Państwo, no i teraz tak. Po wizycie u pana Łukasza okazuje się, że pan Łukasz i pan Adam mają średnio każdy dwadzieścia telefonów dziennie. dwadzieścia telefonów w sprawie drewna, a nie drewna, nie żadnego chrustu, tylko normalnego, pełnowymiarowego, wartościowego drewna, które no chcą ci ludzie zakupić, tak, nabyć. Natomiast pan Łukasz i pan Adam, no co mają powiedzieć, tak? Na razie nie ma. No to pada pytanie, a kiedy będzie? Proszę zadzwonić za dwa tygodnie. No a jak zadzwonię za dwa tygodnie, to będzie? No i tu pada znowu nieciekawa odpowiedź. Nie wiem, zobaczymy. W mm, leśnictwie, w którym pracuję, akurat nie ma, no nie ma pozyskania. Leśnictwo nic nie robi. Budowlanka ledwo zipie, tak, a za chwilę pewnie skona. Górnictwo raczej jest wygaszane, jest niszczone w Polsce niż, niż się rozwija, chociaż może się to zmieni. No to kto ma potrzebować to drewno, tak? Jeśli nie ma zapotrzebowania na pełnowartościowy towar, lasy państwowe nie wycinają. Koniec tematu.
Co się porobiło, szanowni Państwo? Co się porobiło? No ale gałęziarze, roztropni ludzie wiedzieli, że trzeba działać. Ja mam na cztery pięć lat przynajmniej. Szanowni Państwo, nie traćmy ducha, dopóki zdrowie pozwala, do lasu, piła w dłoń, jechane z tematem. Następna akcja, szanowni Państwo, to jest układanie, zwożenie i układanie stosów. Coś tam nakręcimy, coś się wrzuci. Na razie pozdrawiam, dziękuję wszystkim za subskrypcje, lajki i do zobaczenia.